Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj może trochę mniej śmiesznie, może trochę mniej złośliwie, może trochę bardziej szczerze. O alkoholizmie. Wiele osób mnie przed tym przestrzegało. Nie wiąż się z alkoholikiem, bo sprowadzi cię na dno. Wciągniesz się, będziesz osobą współuzależnioną, a jemu nie pomożesz. Bo wiecie, co jest pierwszym krokiem? Przyznanie się do tego, że jestem alkoholikiem, mam z tym problem. To jest już duży plus. I później prośba o pomoc. Czy to najbliższe osoby, czy to specjalistów, AA, terapie, ośrodki. Są różne metody, by z tym walczyć, ale jest to choroba śmiertelna i nigdy nie mija. Są osoby, które nie piją, czyli trzeźwiejący alkoholicy, ale nadal nimi są i nie mogą nawet jeść cukierków o smaku alkoholu, nie mogą nawet płukać ust. Wiadomo, że nie uniknie się tego kontaktu, ponieważ w sklepach jest pełno alkoholu, na ulicach jest pełno pijących osób, ale wszystko jest tu i tu. Jeżeli czegoś bardzo chcemy i w to wierzymy i zdajemy sobie sprawę, że mamy z tym problem, można z tym walczyć. Pamiętam kiedyś na imprezie 40-latków, gdzie lało się dużo alkoholu, powiedziałam niby żartem, ale było to trochę prorocze, że wszyscy kiedyś spotkamy się na AA. Dla tych osób było to mało śmieszne, ponieważ ciężko im było się przyznać, że mają ten problem. A niestety internet jest pełen ludzi samotnych i osób uzależnionych. Moim błędem było to, że wchodziłam w takie związki i starając się pomóc tym osobom, ulegałam ich humorom, ulegałam ich... Stałam się osobą też współuzależnioną. Zgadza się. Kryłam ich przed otoczeniem, przed rodziną, a wyszłam z tego z poranioną psychą, no i z kredytami do tego wszystkiego. No bo alkohol też z nieba nie spada, prawda? Dlaczego to nagrywam? Może po to, żeby was przestrzec. Przecież nie każdy musi to oglądać. Jeżeli ktoś nie ma ochoty, niech przewinie. Niech sobie włączy Dlaczego ja, trudne sprawy, albo Lombard życie pod zastaw. Osoby, które wiele lat to robią, Do tego zażywają innych substancji, niestety pozbawione są uczuć. Pozbawione są empatii i nie rozumieją, że inne osoby też mają uczucia, że może je coś boleć, że mogą być zmęczone, że mogą cierpieć. Dla nich liczy się tylko ich osoba, nawet nie osoba, bo one nie mają do siebie szacunku, niszczą sobie zdrowie. Ich potrzeba napicia się. Zrobią wszystko, zrobią wiele. Powiedzą to, co chcesz usłyszeć, po to, żeby zdobyć swój cel, żeby się napić, a najlepiej za twoje pieniądze. Czemu nagrywam to kolejny raz, to o to pytam? Dla mnie to jest też autoterapia, ponieważ jestem krótko po rozstaniu z osobą uzależnioną od wielu substancji, agresywną i bardzo zakłamaną. Tego słowa mi brakowało. Która na pozór na osiedlu robi tak zwany lans. Wszystkim sprzedaje swoją bajkę, ponieważ po niej nie widać, że jest pod wpływem pewnych substancji. I ludzie to kupują. A ja brałam wszystko na siebie, bardzo dużo brałam na siebie. Zniszczone meble, rozbite szklanki, wyzwiska, szarpanie za włosy. Mówiłam, że coś mi w oko wpadło, że mam alergię. Dlaczego pani płacze? Nic się nie stało. Stało się. Czas z tym skończyć. Owszem, to ja skończyłam ten związek, dlatego że stop przemocy. Mam szacunek do siebie i nie pozwolę, by ktoś mi go zdeptał. To tyle. Nie kryjcie swoich facetów. Nie bierzcie na siebie winy. Bo kobieta, choćby była bardzo silna, też czasami potrzebuje dobrego słowa, przytulenia, szczerości, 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 bo czyny, nie słowa. Ej ty, sąsiad, kocham cię. Ej ty, kocham cię. Każdemu mogę powiedzieć. Dla jaj, kocham cię. Świechtane słowo. A to, co robimy, mówi więcej o nas niż to, co mówimy.
A zresztą rób ta, co chce. Miłego czwartku. Ten etap mam już za sobą. Na szczęście. Ale 6 lat kredytu jest pamiątką po toksycznym związku. Padłaś, powstań. Oddychaj głęboko. I róbmy swoje, póki jeszcze ciut się chce. Nara.